Znachorzy i samozwańczy uzdrowiciele wkrótce mogą trafić za kratki. Państwo w końcu wypowiada wojnę pseudomedycynie i szykuje nowe, bezwzględne przepisy nazwane Lex Szarlatan. To historia, która wydarzyła się naprawdę i pokazuje, dlaczego te zmiany są konieczne. 25-latek z wykształceniem gimnazjalnym, podając się za lekarza, przez 2 lata leczył ludzi przez internet. Jednej z pacjentek chorej na raka zalecił picie chemicznego rozpuszczalnika i namówił ją do rezygnacji z normalnej terapii. Pacjentka zmarła, a on zarobił na swojej działalności 4 miliony złotych. I co najgorsze, do tej pory państwo miało bardzo ograniczone narzędzia, żeby skutecznie walczyć z takimi osobami. Ale czas bezkarności takich osobników ma się wkrótce skończyć. Państwo przygotowało projekt nowej ustawy nazwanej przez media Lex Szarlatan. Jeśli te przepisy wejdą w życie, dadzą one państwowym organom zupełnie nowe, potężne narzędzia do walki z pseudomedycyną. Będą mogły ścigać każdą osobę, która bez uprawnień medycznych oferuje terapię, namawia do rezygnacji z leczenia i publicznie szerzy dezinformację medyczną dla zysku. A co najważniejsze, będą mogły nakładać na takie osoby gigantyczne kary finansowe. I tu zaczyna się prawdziwa wojna o granice wolności słowa i leczenia. Z jednej strony tysiące lekarzy i pacjentów mówią: nareszcie koniec z bezkarnym oszukiwaniem i zabijaniem ludzi dla pieniędzy. Państwo musi chronić najsłabszych przed hienami żerującymi na ludzkiej tragedii. Wolność słowa nie może oznaczać wolności do zabijania. Z drugiej strony odzywają się zwolennicy medycyny alternatywnej. Zaraz, zaraz, to jest zamach na wolność wyboru. Państwo chce nam dyktować, jak mamy się leczyć. A co z ziołolecznictwem, z tradycyjnymi metodami? To jest próba przejęcia całego rynku przez koncerny farmaceutyczne i lekarzy, którzy boją się konkurencji. A ty? Co o tym myślisz? Czy Lex Szarlatan to konieczna ustawa, która ochroni pacjentów przed oszustami? Czy może niebezpieczne narzędzie, które ograniczy wolność wyboru i dostęp do medycyny alternatywnej? Daj znać w komentarzu. I zapisz sobie mój numer, bo lepiej mieć kontakt do prawnika i go nie potrzebować, niż potrzebować i nie mieć.